Jako że dzisiaj miałam taki, wiecie, wolniejszy dzień w pracy, bo Mateusz jest na drugiej zmianie, to pojechałyśmy z Gabą troszeczkę ją obkupić. Powiem Wam, że jakoś tak niewiele nawet z tego obkupiania wyszło, ponieważ niby tych sklepów w tej galerii jest bardzo dużo i niby tych młodzieżowych też i w większości nawet są promocje, ale wiecie co, chyba wszyscy się już żeśmy tak trochę nasycili, bo w tych sklepach jest pusto. To znaczy nie jest pusto, nie jest mało rzeczy, tylko jest mało ludzi. Ja byłam bardzo zdziwiona. Są wakacje w sumie. Oj, coś tu krzywo jest. Są wakacje, więc myślałam, że będzie mnóstwo ludzi, a tam pusto. Sama Gaba dzisiaj do mnie mówi, że mama, dlaczego tam jest tak pusto? No ja nie wiem, czemu jest tak pusto. I słuchajcie, prawdę powiedziawszy, pojechałyśmy tam na szumne zakupy. A tak naprawdę to kupiłyśmy raz, dwa, trzy, cztery rzeczy i jedną dla mnie. Ale prawdę powiedziawszy, w sumie to może i dobrze, bo kupiłyśmy tylko to, co było niezbędne Gabryśce. Znaczy niezbędne tam praktycznie, to nic nie jest niezbędne, ale to, co tak naprawdę bardzo, bardzo chciała. No i jedna rzecz, która była potrzebna, czyli kostium kąpielowy. No i powiedzmy, że od tego kostiumu kąpielowego zacznijmy. Wiecie, to jest duży problem kupić dwuczęściowy kostium kąpielowy na 17-latkę, bo wiecie, Gabrysia z jednej strony chciała kostium dwuczęściowy, a z drugiej strony, no wiecie, te kostiumy, nawet te właśnie w tych New Yorkerach i innych Sinsayach, to są takie bardzo damskie kostiumy kąpielowe. Gabryśka ma dość potężny tutaj atrybut z przodu, natomiast no, wszystkie te staniki w tych sklepach są takie napuszone, wiecie, naprawdę z takimi dużymi wkładkami, żeby ten biust powiększyć. Więc jak ona zaczęła mierzyć te kostiumy, no to Chryste Panie, no to jest czysta <laughs> prowokacja. Taka młoda osoba z takim tu atrybutem powiększonym przez te push-upy. No i takim remedium na ten nasz kłopot okazał się taki, wiecie, na wpół sportowy kostium kąpielowy, dwuczęściowy, który według mnie, jak dla niej, jest po prostu zarąbisty. Słuchajcie, majtki jak majtki, ale też on jest czarny. Co do koloru to specjalnego wyboru nie było. W sumie najładniejsze były czarne i koralowe, a Gabrysia powiedziała, że dla niej koralowy to tak niekoniecznie, że za bardzo się rzuca w oczy, że woli czarny. No więc czarny, bo były jeszcze, wiecie, różne fajne zielone, takiej soczystej, ciemnej zieleni, ale rzeczywiście one były tak uformowane, że bardziej nadawały się dla mnie niż dla niej. To nie ze względu na rozmiar, tylko ze względu właśnie na wygląd tych staników, no. A tu mamy, słuchajcie, to jest kostium z Sinsaya.
Ach, ma takie majteczki. One są dość niskie, ale wiecie, Gabrysia no ma bardzo ładną figurę, więc nie ma czego zakrywać, <laughs> więc dlaczego nie? Mają tutaj takie fajne wiązania na boczkach. Są dość głębokie, ale nie za głębokie i są, że tak powiem, dość niskie, ale niezbyt niskie. Tak wyglądają i naprawdę bardzo ładnie się na niej prezentują, ale cały pic to polega na tym, żeby właśnie tą górę dobrać. I powiem tak. Kupiłyśmy, góra od tego stanika jest, już Wam pokazuję, jest taka. On też jest z przodu wiązany tak jak boczki majtek i bardzo ładne z tyłu takie podwójne ramionczka ma. Jest z takiej prążkowanej tkaniny i jest dodatkowo wyprofilowany takimi tymi, wiecie, trójkącikami. Je można wyjąć, ale w jej przypadku nie ma takiej potrzeby, bo jakoś specjalnie nie powiększają biustu, a prawda jest taka, że gdybyśmy je wyjęły, to to jest na tyle cienkie, że no tutaj wszystko byłoby się odznaczało. Także bardzo mi się podoba ten strój. No ja bym go sobie nie kupiła, bo dla mnie majtki są zbyt skąpe, no i tutaj, wiecie, no ona ma piękny biust, więc może sobie pozwalać. I tak, cena tego kostiumu, on nie był w promocji, bo wiecie, no jakby nie patrzył, środek lata, znaczy początek właściwie nawet, więc nie ma o czym mówić, nikt go nie przeceni. I kosztował 60 zł bez grosza, także to w Sinsayu. Natomiast w New Yorkerze nie było żadnych przecen i tam sama góra, taka najzwyklejsza, kosztowała 59 zł, także tutaj mamy dwie części w sumie w cenie jednej części w New Yorkerze, bo wiecie, New Yorker u nas jest nowo otwarty, więc tam praktycznie nie ma żadnych przecen. A we wszystkich innych przeceny są, aczkolwiek nie na stroje kąpielowe. No ale to nic. Dodatkowo w Sinsayu, bo wiecie, Gabrysia nigdy do tej pory nie chodziła w spódnicach, więc jak ona zachciała spódnicę, no to ja jestem cała szczęśliwa matka, że ona chce spódniczkę i zachciała spódniczkę właśnie jeansową. I wiecie, to jest zwykła, krótka, taka prosta spódniczka, ale fajne, taki robione na retro, na vintage. Biorąc pod uwagę ten odcięty karczek, to tak jak w latach 90. było, to ja takie nosiłam, pamiętam. To jest spódniczka z takiego jeansu, który się nie rozciąga i wzięłyśmy rozmiar 36, bo w 34 miała taką spłaszczony tyłek, więc 36, ona zresztą jest tego samego zdania co ja, że lepiej, żeby było luźniejsze niż ciaśniejsze.
lubi wygodę. Ja niestety też moje spodenki noszę w rozmiarze 38, pomimo tego, że mi z dupy spadają. Ale wiecie, ja wolę się z paskiem ścisnąć, ale żeby tutaj było troszkę luźniej, bo ja zadek mam, więc no ale to nie o mnie. Więc kupiłyśmy taką spódniczkę i ta spódniczka, słuchajcie, jeans jak jeans, więc jeżeli jest dobra cena, to trzeba brać. Ona była przeceniona, w sumie od początku była niedroga, bo kosztowała 40 zł bez grosza, a myśmy zapłaciły 20 zł bez grosza po tych wszystkich przecenach. Także to jest spódniczka numer 1. Chciałam powiedzieć, że będzie spódniczka numer 2, ale to przecież to, co chcę Wam pokazać następne, to nie jest spódniczka, tylko spodenki, bo to nie jest ogrodniczka, bo oglądałyśmy też kieckę jeansową ogrodniczkę, ale w sumie Gabrysia zdecydowała się na shorty. I one są z... O Jezus, skąd? Z House'a? House'a. One są z House'a. Klasyczne ogrodniczki z kieszeniami na pupie, też w rozmiarze 36. Ostatnie były, dosłownie były ostatnie. Przecenione z 90 na 60. Może nie jest taka jakaś wielka przecena, ale wiecie, w New Yorkerze, bo najpierw spodobały jej się te ogrodniczki w New Yorkerze. Były dokładnie takie same, praktycznie niczym się nie różniły. I tam cena była 139,99, więc jak te zobaczyłyśmy za 6 dych, to jakbyśmy Pana Boga za nogę złapały. Taka radość, więc takie to. One są jasne, fajne, takie fajne, poprzecierane aż do białego w niektórych miejscach, a bardzo porządny jeans. I też to nie jest jeans z elastanem, także taki, wiecie, siermiężny potężnie. Jeans bardzo fajny. I coś tutaj też, nie wiem, z House'a chyba, czy skąd? Koszula. Koszula, moje dziecko w koszuli takiej przewiewnej, też z House'a. W rozmiarze XSS, ale to jest bardzo duży oversize, więc tutaj myślę, że jemka by się spokojnie zmieściła. Chcę zapiąć tutaj guziczek, się nie przygotowałam, ale chcę Wam pokazać, w jaki zarąbisty wzór jest ta koszula. No i nie zapnę tego guziczka, wiecie? Sakra. Już, zapiąłem. Patrzcie, ja w ogóle nie zajarzyłam, co to jest. Ja myślałam, że to są jakieś zwierzaczki. Gaba mówi, zobacz mama, mówi, bluzka w balony. Ale to są balony, tylko wiecie, tak jak się kupuje na odpustach te zakręcane takie balony w różne kształty. <laughs> Padłam, jak zobaczyłam tą bluzkę. Ona mi się strasznie spodobała, ale mówię, nie no, już nie będę robić siary, nie będę sobie kupować bluzki w baloniki. To jest wiskoza albo bawełna. Wiskoza podejrzewam.
Wiskoza. To jest 100% wiskoza. No, 100% wiskoza. Ona jest czarna w różnokolorowe takie właśnie balony kręcone. Także to są zakupy mojego dziecka. Wypatrzyłyśmy sobie jeszcze kolczyki w House'ie. Taki zestaw, słuchajcie, za 20, nie w House'ie, w New Yorkerze, za 25 zł i będę musiała jutro je jechać kupić, bo wiecie co, u nas padł ten, nie, ojej, terminal im padł <laughs> i nie mogłyśmy zapłacić, a ja, słuchajcie, gotówki nie mam, to jest nowe centrum handlowe i u nas jeszcze nie postawili bankomatu. No. W każdym bądź razie muszę podjechać po te kolczyki, bo bardzo fajne, ale nie były przecenione, ale takie widać, że dobrej jakości. Widać, to jest zwykła blacha, wiecie, żadna stainless steel. Natomiast widać, że porządna jakość, takie najróżniejsze kształty. Niektóre, wiecie, były takie, to się Gabrysi spodobało, ale mówię, że to już jest przesada, słuchajcie, takie wielkie koła i całe w takich, wiecie, imitacji cyrkonii, dosyć szerokie to kółko, nie takie okrągłe, tylko takie płaskie. No cyrk po prostu, takie wielkie, ale naprawdę tam spokojnie można by było sobie dociągnąć nawet dotąd to kółko jako bransoletkę, takie potężne. No, także dokupię jeszcze jej te kolczyki, a tam jest 5 par, to wiecie, może dostanę jedną parę od dziecka, żebym się cieszyła. A słuchajcie, ja od dłuższego czasu, odkąd pojawiła się w promocji torebka w CCC, to ją obserwowałam i tak miałam nadzieję, że ją w końcu, znaczy nie zanim się pojawiła w promocji, tylko jak się pojawiła w ofercie, to strasznie mi się podobała torebka, którą zaraz Wam pokażę i tak właśnie czekałam, żeby ją przecenili. W końcu ją przecenili i była tylko jedna, jedyna u nas. Na stronie jest ich mnóstwo, ale u nas w domu, a jak je sprzedam, to wtedy pozwolę sobie, wiecie, dam sobie taką możliwość, że kupienia nowej, ale mówię, pod warunkiem, że sprzedam dwie stare. I słuchajcie, kupiłam, nie kupiłam, sprzedałam dwie stare torebki i będąc dzisiaj z Gabrysią tam w centrum handlowym, mówię, chodź, wejdziemy do CCC, bo może ta torebka jest. I wiecie co, i chodziłam z tą torebką, bo była ciągle ta jedna, jedyna. Nie wiem dlaczego nikt jej nie wziął, no po prostu może się nikomu nie podobało, może ja mam jakiś spaczony gust, no ale mnie się podoba strasznie, zaraz Wam ją pokażę. To jest torebka z Quasi, ze skóry ekologicznej, ale genialnej jakości, zobaczcie. Jest na tyle mała, że można ją uznać po prostu za małą torebkę, a na tyle duża, bo jest szeroka w podstawie, że można w nią pół świata zapakować. Tak, z tyłu ma taką małą kieszonkę. Spokojnie tutaj można włożyć nawet duży pęk kluczy.
Tutaj ma na boku dwie takie małe kieszonki. Tutaj ma logo marki. I tu jest, słuchajcie, taka duża przegródka. Ja już, o, przeze mnie już jest oczywiście zapakowana, ale jest naprawdę całkiem spora i naprawdę dużo rzeczy można tu upchnąć. Właśnie dlatego, że jest szeroka w podstawie. Tu ma też jedną zapinaną na zamek kieszonkę. No i wiecie, ja jestem sroka. A to się wszędzie świeci. I nie dosyć, że świeci się torebka, to jeszcze świeci się pasek i jest szeroki, co mnie się ostatnio niesamowicie podoba. Jest to dosyć, dosyć wygodne, bo ten pasek jest szeroki i naprawdę, no ja jestem zachwycona tą torebką, wiecie, i chodziłam za nią, jest jeszcze czarna, ale czarna jest na stronie, stacjonarnie jej nie było. I tak sobie pomyślałam, że czarne mam torebki, znaczy mam jedną taką piękną skórzaną torebkę małą z lumpa, którą sobie kupiłam, w wysokiej bardzo jakości i nie widzę sensu kupowania następnej. A szara, no wiecie, no każdy pretekst jest dobry, żeby kupić sobie nową torebkę, prawda? No więc ja taki pretekst znalazłam. A moim pretekstem było sprzedanie dwóch starych. I powiem Wam, że te dwie stare sprzedałam za wyższą kwotę niż te jedno, zdecydowanie wyższą, bo tamte były skórzane, którymi się już nacieszyłam, poszły do dobrych ludzi, mam nadzieję, i będą ich cieszyć. A ja mam moją nową. I słuchajcie, ta torebka jako nowa, przed przeceną kosztowała 169,99. Potem przecenili ją na 99,99. I podeszłam dzisiaj do pani i pytam, czy nic już z tej ceny nie zejdzie, bo wiecie, ja mam tą kartę CCC, jakieś tam punkty zbieram, jakieś rabaty mi tam przyznają. No i pani, tam jest mnóstwo tych rabatów, tylko nie wszystkie są do wszystkiego. Na niektóre rzeczy przecenione są rabaty, wydaje się, że to jest galimatias i dziewczyny są bardzo pomocne, więc pani podeszła tutaj, zeskanowała mi te moje kody i mówi, że ta torebka wyjdzie dzisiaj za 79,99, czyli 20 zł jeszcze poniżej tej ceny po przecenie. Także w sumie no 8 dyszek zapłaciłam za tą torebkę i jestem szczęśliwa. Jestem tak szczęśliwa, słuchajcie, będę z nią spała, bo bardzo, bardzo długo o niej myślałam i słuchajcie, jeżeli myślę o torebce miesiąc, bo to spokojnie miesiąc, jak nie dłużej, więcej, odkąd się pojawiła w sklepie. Myślałam o niej tak długo i mi nie przeszło. To znaczy, że ona musiała być moja. Powiedzcie, że musiała być moja i że do mnie idealnie <laughs> pasuje, prawda?
Także kochani moi, dzisiaj się już z Wami żegnam i 17 godzina. My zaraz z Przemkiem czekam, aż wróci z pracy, jedziemy sobie do miasta na zakupki spożywcze, spożywcze, nie będzie już żadnego szlajania się po galeriach, także jedziemy sobie na zakupki i tyle. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam również udanych zakupów na wyprzedażach. Buziaczki kochani. Mua!